czternastego grudnia, za dziesięć dni święta i koniec vlogmasów. W sensie, no może nie koniec, no bo wiecie, <laughs> ale już się kończą powoli. Dzisiaj znowu herbatkę sobie zrobiłam w, w bałwanku i na razie sobie leżymy przed tą pracą, a tak mi się nie chce dziś. No nic, lecimy do pracy. Odezwę się do Was po pracy, a po pracy na pewno idziemy spać, bo jestem tak wyrąbana, a wieczorem muszę jako tako kontaktować, bo mam plany. Spałam, to jest vlogmas, to jest życie y, normalne, vlogowe, a więc chciałam Wam przekazać ważne informacje, mianowicie w dzisiejszym dniu poczyniłam zakupy, tak jak tu mam cyprusa, czy cyprysa, czy jak to się tam zwie, tak kupiłam dzisiaj świerk. To jest świerk, tak. Świerk, który będę mogła zasadzić. Fajne, nie? Nie, ale tak serio, serio, to stwierdziłam, że on jest taki bardziej choinkowy, ale nasza choinka też jest piękna. Ale spróbujemy z tym świerkiem, a jak nie wyjdzie, to jedno drzewko damy mamie, bo ona nic jeszcze nie ma, a za dziesięć dni święta. I zobaczymy, jak to wtedy będzie wyglądać. Musimy dzisiaj posprzątać mój pokój, a i moje koty mają nową kuwetę. Nie patrzcie na syf, jest tam taka biała, mała. To dla Salema, Peter ma taką dużą czarną. No, dobra. Lecimy. Ale jeszcze Wam pokażę, co kupiłam. Kupiłam ciemnozielone, takie welurowe zasłonki i taki szary dywanik właśnie w Biedronce. Zmieniliśmy choinkę, kochani. Na świerk! Zanim się wezmę za sprzątanie, otwórzmy sobie kalendarze adwentowe. Dzisiaj mamy czternasty, jest tu. I znowu świeczka. Fajnie, fajnie. I mamy tutaj śliwka w czekoladzie. Zobaczymy sobie, jak zaraz pachnie. Odkładam na zasłonki. Okej. To jest w czternastym. Czternastka dla kiciusiów jest tutaj na dole. O, kiciuch, kiciuch. Kiciuch już wie, że to dla niego. O. Mają serduszka dzisiaj. Teraz herbaciulki. Herbaciulki. Znowu jest szara z miodem. Nie, czyli one się po prostu powtarzają, te herbaty. Wystrój ma fajny ten kalendarz, ale herbaty się powtarzają. Czekoladka czternastka. Nie widzę to czegoś takiego jak czekoladka czternastka. No, Pitet! A tu jest. Pitet! No złaś. Tamica.
To nie wiem, co to będzie. Ej, no bo mi psujesz kalendarze. Święty Mikołaj. I czternastka tu. Dobrze widziałam, że ona jest. To mamy coś takiego. Pawełek Tofi. Mam ochotę na Pawełka Tofi, wiecie? Pawełek Tofi. Więc dzisiaj w kalendarzach mamy Pawełka Tofi, czekoladusie, herbatkę miodową, smaczki, które Kiciuś zaraz dostanie. Kiciuś, nie bądź taki wredny. I śliwkową świeczulkę. Tak, to mamy. Zasłony już za mną, bo ogarnęliśmy je. Pitut przyszedł do mnie na kolanka. Chcesz być pokazany? No to chodź, Pitutu. O, miłości mnóstwo dajemy Pitusiowi. No, zobaczcie. No połóż się, Pituś. Yy, ogarnęłam też komodę. Lustro umyłam, tak jak mieliśmy dzisiaj to zrobić. Toaletkę ogarnęłam. Zostało mi jeszcze łóżko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A to mój dzidziuś. Kici, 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 kici. O Boże, moje maleństwo, zobaczcie, jak on chce się przytulać. Cio. A no? Miau. Miau. Mrrr. Widzicie, jaki słodki kot? Mrrr. Ogonem zasłaniasz. Piękny. Piękny jestem. Tak, mam na imię Pituś, jestem piękny. Dobra, lecimy dalej sprzątać. Bym całkiem zapomniała, zrobiłam sobie herbatkę w świątecznym kub... <laughs> Ściur. Musimy zejść. W świątecznym kubeczku oczywiście. Tak, Pitutuś. Proszę bardzo, kubeczek świąteczny jest, herbatka jest. One się powtarzają, więc jest dobra. No, a teraz lecę sprzątać dalej. Z tym oto ziomem. Kupiłam takie fajne, kolorowe maszynki do golenia. Świąteczna pościel, czas start. A więc zabieram Was na przegląd mojego porządku w pokoju. Tu tak pięknie się to prezentuje. Tu poukładane. Tu również wszystko pięknie. Lustro umyte. Ale ten kurz, ja nie wiem skąd ten kurz się bierze. Znowu jest ten. Chyba że to od ręcznika papierowego. Ale poukładane. I kupiłam sobie kawusieńkę, o której pewnie nie, której pewnie nie widzieliście. Ma jakieś inne... Yy... A bo to jest cappuccino, a tamta była biała czekolada. No kit, mam cappuccino.